Jak obliczyć objętość sześcianów przedstawionych na rysunku? Pierwszy rysunek przedstawia sześcian o krawędzi jednego centymetra. Napiszmy. Długość tego sześcianu ma jeden centymetr, szerokość jeden centymetr i wysokość również jeden centymetr. Objętość oznaczamy literą V i objętość takiego sześcianu to jeden centymetr razy jeden centymetr i razy jeden centymetr. jeden razy jeden to jeden i razy jeden to jeden. Centymetr razy centymetr razy centymetr to centymetr do potęgi trzeciej. Mówimy inaczej, że jest to jeden centymetr sześcienny, bo w ten sposób liczymy objętość sześcianu. Taki sześcian o objętości jednego centymetra sześciennego traktujemy jako sześcian jednostkowy i za jego pomocą będziemy liczyli objętość pozostałych sześcianów. Będziemy się po prostu zastanawiali, ile takich sześcianów jednostkowych mieści się w danym sześcianie. Przejdźmy teraz do drugiego rysunku. Ten sześcian, jak widzimy, ma krawędź złożoną z dwóch długości jednego centymetra. Czyli możemy powiedzieć, że jego krawędź ma dwa centymetry. dwa centymetry. Składa się, jak widzimy, z dwóch takich sześcianów. dwa centymetry długości, dwa centymetry szerokości oraz dwa centymetry wysokości. Napiszmy więc, że objętość tego sześcianu to dwa centymetry razy szerokość również dwa centymetry i razy wysokość dwa centymetry. dwa razy dwa to cztery. To znaczy, że w jednej warstwie znajdują się cztery takie kostki sześcienne. Widzimy, tak, w tej warstwie, na przykład górnej, znajdują się cztery takie kostki. A więc możemy napisać dwa razy dwa to cztery.
I teraz mamy dwie takie warstwy. Górną i dolną. W każdej z tych warstw znajdują się cztery kostki, czyli cztery razy dwa to osiem. A więc objętość takiego sześcianu to osiem centymetrów sześciennych. Przejdźmy do sześcianu następnego. Jak widzimy, wzdłuż krawędzi jest ustawionych więcej kostek. W tym wypadku są to trzy kostki. A więc możemy napisać, że długość tego sześcianu to trzy centymetry, szerokość to również trzy centymetry i wysokość także trzy centymetry. We wszystkich kierunkach widzimy po trzy kostki jednostkowe. Obliczmy w takim razie objętość tego sześcianu. Najpierw liczymy, ile sześcianów jednostkowych znajduje się w jednej warstwie, czyli trzy razy trzy. Napiszmy trzy centymetry razy trzy centymetry. No to oczywiście jest dziewięć centymetrów, czyli widzimy, że w jednej warstwie znajduje się dziewięć sześcianów jednostkowych, ale mamy trzy takie warstwy, czyli pomnóżmy to jeszcze przez kolejne trzy centymetry. Mamy trzy warstwy i w każdej znajduje się dziewięć sześcianów. dziewięć razy trzy to dwadzieścia siedem, czyli możemy powiedzieć, że w całym tym dużym sześcianie znajduje się dwadzieścia siedem sześcianów jednostkowych, a więc jego objętość wynosi dwadzieścia siedem centymetrów sześciennych. Teraz zastanowimy się, jak liczyć objętość dowolnego sześcianu. Zapiszmy wzór na objętość takiego sześcianu. Jeżeli przyjmiemy, że krawędź sześcianu ma długość a, to objętość sześcianu możemy zapisać jako V równe A razy A i razy A. Lub to samo krócej, V równa się A do potęgi trzeciej. Inaczej mówimy A do sześcianu. Dziękuję.